W tym filmie pokażemy, jak zarejestrować lub anulować wejście do obiektu za pomocą terminala Medicover Sport. Aby zarejestrować wejście kartą, w menu terminala wybierz zakładkę Medicover Sport. Poproś użytkownika o przyłożenie karty do górnej części terminala. Sprawdź dane z dokumentem tożsamości. Jeśli są zgodne, kliknij Potwierdzam. Z listy dostępnych usług wybierz tę, z której użytkownik chce skorzystać. Aby anulować wejście, wybierz w menu zakładkę Medicover Sport, a następnie opcję Rezygnuj, karta N F C. Przyłóż kartę użytkownika do górnej części terminala. Na ekranie pojawi się zarejestrowana usługa, którą można anulować do piętnastu minut od momentu rejestracji. Jeśli funkcja N F C nie działa, możesz skorzystać z trybu awaryjnego i wprowadzić numer karty ręcznie. Po wpisaniu numeru terminal wyświetli dane użytkownika oraz komunikat o weryfikacji dokumentu tożsamości. Po sprawdzeniu kliknij Potwierdzam, wybierz usługę i zatwierdź. Aby anulować wejście w trybie awaryjnym, wybierz Rezygnuj, karta N F C i wprowadź numer karty ręcznie, a następnie kliknij Szukaj. Jeśli od rejestracji minęło mniej niż piętnaście minut, kliknij Anuluj wejście. Możesz także zarejestrować wejście, skanując kod Q R z aplikacji Medicover Sport użytkownika. Aby to zrobić, wybierz na terminalu wejście, kod, a następnie zeskanuj kod Q R na telefonie użytkownika. Zweryfikuj dokument tożsamości i kliknij Potwierdzam. Skanując kod Q R możesz anulować wejście w ciągu piętnastu minut od rejestracji. Terminal Medicover Sport partnerzy ułatwia szybką i bezpieczną rejestrację wejść do obiektu.